Witam na czytaniu świąteczno-noworocznym dla każdego znaku, czyli teraz będzie rak oraz inne znaki, czyli wiadomości takie świąteczno-noworoczne. Ok, zacznijmy teraz właśnie od raka. Dobrze. A pierwszą kartą na pewno będą kryształowe anioły, czyli karta z kryształowych aniołów. Ta karta to jest właśnie akwamaryn, czyli przede wszystkim mówi nam o tym, rakom mówi o tym, to jest jakiś boski cel życia. Mówi o tym, aby zaufać właśnie wewnętrznemu przewodnictwu i przeznaczeniu, które na pewno będzie prowadziło do celu w jakimś konkretnym kierunku. Jeżeli chodzi tutaj o amulety, już, tak, to są dwa listki. <clears throat> Dobrze, czyli to jest tak, listek, czyli nadzieja w trudnych właśnie sytuacjach, równoważenie emocji. Inny listek to jest na przykład dużo właśnie optymizmu, czyli no też właśnie dużo, dużo emocji, ale takiego spokoju, czyli wyważenia. Następnie jest korona, czyli no władza, zaszczyty, poważanie, jakieś uznanie może w życiu. No i góry świadczą o bliskości z naturą, o bliskości na przykład z przygodą, czy, czy z podróżami ogólnie. Dobrze, tutaj jeżeli chodzi o jedzenie, czyli sugerowane, jest mowa, że tutaj może więcej właśnie raki powinny wprowadzić do swojej diety, na przykład pizzę czy makarony. Takie właśnie w stylu, w stylu <clears throat> włoskim, ponieważ to jest na pewno źródło, źródło węglowodanów, na pewno to jest nasycenie, czyli nie, nie będzie się odczuwało przede wszystkim głodu, ale tu jest też podstawa jako białko, tłuszcze, czyli błonnik, witaminy, na pewno B jeden, B sześć, P P, ale też kwasy foliowe, żelazo, magnez, czyli cała, cała tablica bez mała, a przede wszystkim to jest smaczne i pożywne. Jeżeli chodzi o zwierzę sugerowane właśnie dla raka, tu jest żyrafa.
Mm, to jest właśnie taki ssak lądowy, bardzo, bardzo wysoki, postawny, parzystno-kopytne zwierzę. Yy, przede wszystkim roślinożerne. No i co jest powiedziane tutaj odnośnie do raka, żeby zbyt wysoko nie nosić szyi, albo żeby nie wysuwać poza margines, ponieważ tutaj trzeba mieć właśnie umiar. Żyrafa jest łagodna, spokojnym zwierzęciem, ale właśnie wszystko gdzieś tam powinno mia-, powinno mieć jakieś, jakieś granice. <clears throat> Jeżeli chodzi o karty, tutaj takie właśnie karty obyczajowe. Właśnie tu jest powiedziane w ten sposób, że, czyli takie z życia codziennego, być pośrodku, jest kobieta dwie głowy, być pośrodku to znaczy mieć na przykład wybór. Mieć wybór w tym przypadku tym, co jest w głowie, ale to jest niewidoczne, czy to wszystko, co jest bogate, czyli bogate na właśnie nakrycie głowy, świadczące między innymi o na przykład statusie osoby, która właśnie to nosi, czyli bogactwo, majętność, no i tutaj jest typowy taki materializm. No i takie właśnie pytanie, żeby tutaj skupić uwagę, czy, czy to, co jest niewidoczne, czy to jest, czy to, co jest widoczne, czyli te wartości, no przede wszystkim wybór pomiędzy. Dobrze, no i teraz co jeszcze? Tutaj, <clears throat> jeżeli chodzi o kolor, wyszedł kolor żółty dla raków. Na pewno to jest kolor, który powinien poprawić pewność siebie, nastrój, a oraz na przykład poczucie własnej mm, wartości. Chociaż właśnie jest jak gdyby trochę niechlubny z tej, z tej strony, że postrzegany jest jako zaburzenie właśnie psychiczne, szaleństwa, no i takie typu właśnie od strony <laughs> żółtego koloru, ale też y, odpowiedzialny na przykład za zdradę, za zazdrość, <clears throat> czyli to są te negatywne jak gdyby y, strony tego koloru, natomiast pozytywne to na pewno tutaj jest, że jest bardzo optymistyczny, czyli taki pozytywny, pozytywnie nastraja do, do życia. Jeżeli byśmy mówili o zapachu, Tutaj jest na nutę, czyli na markę Ralpha Laurena i w głowie na przykład tu jest narcyz, pomarańcza. Jeżeli mówimy o tym, to na przykład czarna porzeczka przez serce, gdzie podstawą jest na przykład korzeń irysa, włoski jaśmin, czy na przykład róża, aż przy podstawie, czyli ta baza, to jest bursztyn, wetyweria, paczula, na przykład drzewo sandałowe, cedr. Dobrze, i teraz tak, motyl dla, dla raka, czyli zrób sobie pyszny deser. Mhm. No i oczywiście kolenda, nie mogłoby zabraknąć kolendy, czyli ukłon dla przeszłości, czyli dla, dla tej ym, kiedyś, jak to było kultywowane właśnie kolendy, pasterki wśród nocnej ciszy. Bardzo piękne. Dobrze. I co tu mamy jeszcze? A to za chwilę i jeszcze, no dobrze, weźmiemy dowcip. <clears throat> Nie wiem, czy go dobrze widać. Mamusiu, czy nasz braciszek trafił do nas z nieba? Oczywiście, skarbie. A widzisz, tam też nie mogli znieść tego, jak on się drze. Tak? I teraz tak. <clears throat> Jeżeli chodzi o zmysły dla raka na przykład z Nowym Rokiem, tutaj jest ważny będzie dotyk, czyli wszystko to, to może być właśnie do, do, dokładnie, dosłownie i w przenośni. Coś dotykamy, czujemy lub czuć dotyk, lub tak mentalnie odczuwać pewne, mm, pewne rzeczy. No i teraz tak, jeżeli chodzi o karty cygańskie, mm, co tutaj wyszło? Mm. Z kart cygańskich wyszło, że w nowym roku trzeba będzie skupić uwagę na pracy, ale też jest zapowiedź, że niekoniecznie będzie to łatwe. Będzie to może ciężka praca, ale ważne będzie, żeby zaangażować się tak na sto dziesięć procent i dać z siebie no wszystko jak najwięcej. Dopiero potem można będzie na przykład Odpocząć, chwila wytchnienia, relaksu, ale na pewno po dobrze właśnie zakończonym, yy, uwieńczonym jakimś zadaniu. Czyli na pewno praca, a dopiero potem korzystanie z uroków życia, ponieważ to będzie jako zapowiedź dla, dla raków na dwa tysiące dwudziesty czwarty. <clears throat> No i teraz karta świąteczna i życzenia. E, najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia, ciepłych w sercu, mroźnych na zewro-, na zewnątrz, rodzinnych i tych wymarzonych, spełnienia marzeń i szczęśliwego nowego roku. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.